Rodzice i szkoła warto, żeby mówili jednym głosem. Rozumiem, że wasze doświadczenie, też to było słychać w waszych prelekcjach, a Mateusz jako dyrektor szkoły też z pewnością to doświadczenie ma rozległe. To nie zawsze tak jest. Powiedzmy wprost, to jest trudne. Tak jest. Pytanie pierwsze właściwie tutaj, myślę, że nie może brzmieć inaczej. Co możemy robić, żeby ten głos do siebie zbliżać, żeby. Chociażby ci, ten rodzic, o którym na przykład opowiadałeś Pawle, żeby właśnie to, spo, to spotkanie, o którym powiedziałeś myślę, ono było takie bardzo istotne, bo, bo też pokazałeś pewien efekt, który jednak się dokonał. I ta, ta, ta jednak jedno, jedność pomiędzy nauczycielem a rodzicem w jakiś sposób tutaj się dokonała, prawda? No Myślę tak, że zbliżamy szczególnie do tego, że yy... Rodzic musi sobie zdawać sprawę, że szkoła jest taką jednostką wspierającą i zaproszenie rodzica chociażby do szkoły na taką konsultację, analizę sytuacji, e, powinno wzbudzić u niego taką czujność, że coś jest nie tak i przyjąć tak z pokorą, że no, spotkamy się, musimy przeanalizować. E, I no, w mojej praktyce to jest tak, że. Y, na Dzień dobry, informuję rodzica o takim wspólnym podejściu, że zależy nam na dobru dziecka. Dlatego uważam, że jest to niezbędne, żebyśmy mieli ten, to, to jedno, to samo podejście. Tak, analiza takich sytuacji, dogłębna analiza sytuacji dziecka pozwala nam na należenie narzędzi do pracy, co z nim robić dalej, prawda? Ale w temacie. Wydaje się, że ta relacja rodzic-nauczyciel no to jest taka ogromna przestrzeń do pracy u podstaw. Pytanie kieruje do Dominika Chwolika. Od czego można by było zacząć? Na przykład ze strony rodzica. Wiesz, że jestem literaturoznawcą, tak, i dlatego praca u podstaw już orzeszkowa i tak. Już, już się coś u... jakiś. I Edwund Bojanowski chciałem powiedzieć tutaj. Tak, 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 tak. tak. Jak najbardziej poważnie. Od czego zacząć? Ja myślę, że jeżeli mamy ten priorytet, który nam przyświeca to, o czym mówiłem, czyli to granie do, do wspólnej bramki, to powinniśmy być gotowi na, na słuchanie, czyli, czyli na wymianę informacji. Kiedy rozpoczynamy tutoring, taki tutoring zerowy, to tak naprawdę on ma taki charakter wywiadu, kiedy możemy się na wstępie podzielić takimi informacjami ważnymi. Dotyczącymi dziecka. No właśnie, jak ono śpi, co ono lubi, co czyta, korzysta z mediów, nie korzysta, jak tam jego wychowanie w cnotach, czy ma jakieś dyżury, obowiązki, czy jest pobożny albo nie, tak? Czy, czy ta sfera religijna może, może jakoś pomóc? I jeżeli gdzieś na starcie będziemy już wobec siebie. Szczerze, na ile się otworzymy, na tyle to może, to może dać jakieś owoce i, i zaprocentować. Im więcej sobie powiemy, nie chodzi tutaj o obgadywanie, czy, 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 czy to, żeby nam było miło, ale przekażemy sobie takich istotnych informacji, co do których możemy współpracować w wychowaniu, tym szansa na, na jakiś większy efekt. Ja może też spojrzę na to troszeczkę z metapoziomu, jak, że jako dyrektor to może tak na to, na to patrzę. Natomiast no my jesteśmy katolicką publiczną szkołą, więc jakby szkołą, która no, musi kierować się wszystkimi zasadami funkcjonujących w szkole publicznej i też w jakiś sposób no, odzwierciedla w swoich uczestnikach te problemy, które są też w szkołach publicznych. I no nie, niejednokrotnie dyskutujemy, tutaj patrzę na panią wicedyrektor i nie tylko w swojej gronie na temat współpracy z rodzicami, bo rzeczywiście, ilekroć spotykam się z dyrektorami, bo muszę się spotykać szkół rejonowych, no to nie dyskutujemy na tych spotkaniach o uczniach, nawet o zmianie w prawie. Zazwyczaj wszystkie dyskusje ograniczają się do współpracy z rodzicami. Pewnie jest to trochę problemem, ponieważ gdzieś w przestrzeni czasu i zmian w, w patrzeniu na edukację polską, przynajmniej rodzice zaczęli patrzeć troszeczkę na szkołę jako na pewien produkt, jako na usługę. I, I to już nawet nieświadomie, nawet nieświadomie i to też y, troszeczkę utrudnia niejednokrotnie y, współpracę y, z rodzicami, ponieważ no, oni w trudnych sytuacjach mają prawa, żądają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przechodząc teraz, y, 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 bo to jest temat długi, przechodząc do naszej sytuacji my w związku z tym, że fundamentem u nas pracy wychowawczej od samego początku jest stworzenie takiego klimatu relacji, klimatu miłości, klimatu, w którym każde dziecko jest traktowane w sposób niepowtarzalny jako jedyne i w którym w środowisku takim stworzonym może rozwijać swoje pasje, zainteresowanie i się w ogóle rozwijać, a nauczyciel w jakiś sposób ma być świadkiem, Ee, świadkiem też wiary również, ponieważ taka też jest jakby u podstaw dokumentów Kościoła idea szkół katolickich. My, nam zależy i też się upominamy o to, żeby zbudować, żeby rodzice mieli do nas zaufanie. To jest jakby, ponieważ y, ten, w tym typie szkoły, w jakim my jesteśmy, bo, typ szkoły, której tutaj Pan Dominik to jest Szkoła jednak troszeczkę inna. W takim typie szkoły my mamy bardzo różnych rodziców. To nie jest tak, że szkoła katolicka i oczywiście mamy rodziców wszystkich zaangażowanych we wspólnotach i tak dalej, i tak dalej. Nie, absolutnie. Są bardzo różni rodzice. To są też oczywiście coraz częściej rodziny dysfunkcyjne, problemowe, nawet w trakcie, coś się dzieje, rozpadają się małżeństwo, bardzo dużo różnych trudności. I każda, ta, tu się zgadzam co do tego, że rzeczywiście każda rodzina i każde dziecko jest indywidualne, tak? co do tego nie mam wątpliwości: każdy należałoby rozpatrywać i chcemy rozpatrywać indywidualnie, ale rzeczywiście tych. Rodziców, czy tych rodzin tak różnych i to, tak samo oczywiście rodziny niewierzące całkowicie, oczywiście, że też takie są. I one mają prawo być zgodnie z dokumentami Kościoła pod warunkiem, że akceptują system wychowawczy, jaki jest w tej szkole. I rzeczywiście tych tak różnorodnych rodzin mamy. Tak? Więc to też powoduje pewne trudności, o których Paweł jako pedagog mógłby mówić dużo, związanych z tym, żeby, żeby spróbować chociażby tą. Ten cień spójności pracy, gdzieś tam ten fundament, bo zdecydowanie my mamy mieć rolę wspierającą tak? działanie wychowawców. Co do tego, tak, wszyscy się zgadzamy, że rodzic jest, jest pierwszym wychowawcą, ale czasami te sytuacje są bardzo trudne i te akcenty się w różny sposób rozkładają. Natomiast budowanie zaufania rodzica do nas. No to jest bardzo trudna praca, ale to jest to, co, co jest jakby podstawą, jakimś fundamentem, że my nie jesteśmy, my jesteśmy, o właśnie, my jesteśmy, my mówimy, że my jesteśmy po tej samej stronie, ale to jest dokładnie to samo, co mówił pan Dominik, że my jesteśmy, my gramy do tej samej bramki, tak? My i, i, I przekonanie rodzica właśnie do tego że jesteśmy po tej samej stronie, to jest no, bardzo trudna praca, ale jaka taka fundamentalna i podstawowa, żeby dalej można było jakieś efekty. Myślę, że super mocą jest to, że też jesteście rodzicami i ojcami. Oczywiście, że tak. Na to, pewno, na pewno, na pewno, perspektywa rodzica to w pracy pedagogicznej no, ogromną ogromną rolę odgrywa. To jako dyrektor obserwujący też swoich Pracowników, mogę powiedzieć, tak? To zdecydowanie ubogaca na w, w, ka, w, każdym, w każdej płaszczyźnie. Może też oddam głosy, no, zagadam wszystkich. No tak, było blisko, ale dobrze się powstrzymałem. Znaczy, wiecie, ja chciałem zwrócić uwagę też na coś, co powiedziałeś kiedyś, Mateusz, jakby opowiadając w jednym z materiałów na naszym portalu siewca.pl o, o tym, że jako szkoła siewcy. Otworzyliśmy się i za, zaczęły, po, zaczęli do nas przychodzić uczniowie, którzy są z nami od początku. I to jest trochę inna para kalosza, ale też zaczęli przychodzić uczniowie, którzy byli wcześniej w innych szkołach. I teraz nie będziemy tutaj, nie wiem, bardzo się chwalić i tak dalej. Natomiast mówiłeś o tym, że trzeba było przerobić taki, jakby takie poczucie ucznia, że szkoła. Jest, nie jest po jego stronie. Trzeba było to przerobić, że my jesteśmy po twojej stronie, my chcemy dla ciebie dobra, my nie będziemy z tobą tutaj walczyć, to może też tutaj jest problem do, do przepracowania. Może, Dominik, ty się podzielisz, jak to jest w szkole, w której ty pracujesz, czy taki problem też się jakoś pojawiał? Znaczy tak. Warto powiedzieć sobie o tym, że sytuacja rodzin, niezależnie od tego, jakie to są szkoły, czy publiczne, czy niepubliczne, ale sytuacja rodzin po pandemii bardzo się zmieniła. I myślę, że nie jesteśmy do końca na to przygotowani jako pedagodzy, jako nauczyciele, czyli to, o czym pan Mateusz mówił, ta sytuacja rodzinna. Która jest bardzo różna, liczba rozwodów, to już są nawet badania na ten temat, po pandemii znacznie wzrosła. To są różnego rodzaju problemy związane z mediami, tak bardzo dużo o tym było w tych wystąpieniach i to są realne trudności, z którymi się mierzymy i nie mamy na to do końca recepty i odpowiedzi. Nie? Więc mm, prosta rzecz, no to jest dalej, dalej to, to towarzyszenie. Natomiast. Co do tych trudności, o które pytasz, i, i też jakby w kontekście tego, co, co Pan Mateusz powiedział, tego, że jesteśmy rodzicami, to ja dalej i tak uważam, że prorok ma najtrudniej we własnej ojczyźnie. Czyli ja widzę, że mnie więcej kosztuje praca w moim własnym domu y, niż w szkole, bo jednak moja odpowiedzialność y, w szkole w pewnym momencie się kończy. Chociaż nie wiem, jakbym był empatyczny jak bardzo chciałbym pomóc, czy jak bardzo mój duch służby byłby wielki, nie jestem odpowiedzialny w 100%, a w domu już tak. A w domu już tak i do domu nie może wrócić belfer. Nie? Dzielę się z tym, bo to jest dla mnie ważne, nie? Kiedy, kiedy mam dzieci w przestrzeni od 3,5 do 11 i najstarszy syn wszedł właśnie w ten okres nastoletni. I to jest ta trudność, ale z drugiej strony, też łatwiej zrozumieć rodzica i chociażby na Tutoringu podzielić się właśnie też swoim doświadczeniem. To nie jest wymądrzanie się, ale właśnie przywoływanie swoich doświadczeń. Słuchajcie, a ja miałem tak, ja doświadczałem tego. Nie? To wspólnie możemy się ubogacić, tak? Czyli my wspólnie możemy szukać recept na, na, te, na te trudności. To jest, myślę, myślę, cenne. I nie chodzi o szukanie nowych metod, że my teraz taką koncepcję, taką koncepcję, to zrobimy, to, to, to zaczerpniemy. Nie, ale jeśli mamy to proste założenie, że naprawdę chcemy dobra razem, no to rozwiązania się, się znajdą dopóki będzie to założenie. Może to jest po prostu nowa jakość, do tej pory nie było takiej współpracy i możliwości, że rodzic przychodzi do nauczyciela i mówi proszę pani, proszę pana, to jest to, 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 spróbujmy przepracować, a nauczyciel 20 lat temu mówił wspaniale, cieszę się, że pana, pani Kowalski widzę, usiądźmy, porozmawiajmy. Z pewnie robienie takich rzeczy jest trudne, bo jest jakąś nową jakością. Pawle, jakbyś się do tego... No, pierwsza myśl, jaka mi się nasuwa w tle, to jest jakaś taka presja, presja wszechobecna, bo w tej chwili mamy taki łatwy dostęp do tego dziennika elektronicznego. Niektórzy rodzice mają aplikacje zainstalowane w swoich telefonach i bezpośrednio widzą oceny, bezpośrednio widzą pochwały, jakieś negatywy. I to się przekłada na to, że oni nie potrzebują w ogóle bezpośredniej relacji z nauczycielem. I dlatego też i potem wracając do domu, już od razu dziecko wie, że dostanie, jeżeli jest źle, reprymem, reprymendę od rodzica. No i cała ta presja powoduje, że się robi zupełnie nieprzyjemnie, zarówno w domu, jak i w szkole. Dlatego te relacje rodziców z nauczycielami. Potrafi, mogą rozwiać pewne wątpliwości i mamy wyjaśnienie sytuacji. Tak? To jest taki klucz, istotny do tego, żeby jednak Jednak to dziecko mogło wreszcie odczuć, że jest zaopiekowane, jest bezpieczne. Ile? Ono w tej relacji rodzic-nauczyciel jest najważniejsze. Odpowie. O, oczywiście. No właśnie dlatego, dlatego chciałbym, żebyśmy to zbiorczo wszyscy tutaj obecni opowiedzieli na ten temat. To jest bardzo istotne, to jest bardzo istotne, bo no, nie ma innego wyjścia, nie ma innego wyjścia. Szkoła nie jest jednostką, która ma być, która wrogo jest nastawiona względem rodzica absolutnie. Szczególnie weźmy to pod uwagę to, że mamy taką ideę, tak? Chcemy wspierać, chcemy pomagać. Ważne jest to, żeby. I to też jest problem współczesnej szkoły publicznej, z którym my też chcemy walczyć, żeby każde dziecko było ważne i każde dziecko było najważniejsze. To znaczy, a żeby tak było, to musimy troszeczkę odejść od schematyzacji pracy z dzieckiem. No bo. Która, która wcale nie jest łatwa w, w sytuacji liczebnych, liczebnych, bardzo liczebnych klas, żeby nie, pojedynczy pedagog nie pokusił się o, o to, żeby, żeby w sposób gdzieś tam schematyczny, gdzieś tam starać się wszystkich potraktować, tak? więc każde dziecko jest ważne, każde dziecko ma być w sposób zindywidualizowany, traktowane. Nie jest to, nie jest to proste w naszej przestrzeni, bo to już pracujemy, trzeci rok i no właśnie, my jesteśmy szkołą pandemiczną, my jesteśmy szkołą, nie znamy innej rzeczywistości niż, niż, niż ta, która już była w pandemii, post pandemii, ale, ale 100% się też zgadzam z tą, z tą diagnozą i tymi problemami, z którymi my też na co dzień musimy sobie radzić i też jeszcze stuprocentowe recepty nie znamy. To indywidualne podejście nauczyciela do dziecka, ono się wprost kojarzy z tutoringiem, o którym mówiłeś. Ja słuchając tego bloku i też patrząc, trochę wracam w sumie myślami do, do naszego portalu, Miesiewca.pl, na którym o tutoringu parę materiałów ostatnio się pojawiło. Mam takie poczucie, nie wiem, czy słuszne, że to jest jakaś droga w przyszłości, że system szkolnictwa być może będzie szedł w tę stronę, że tutoring będzie czymś powszechnym, jak uważasz, Dominik. Znaczy. Tutoring y, zyskuje coraz bardziej. No, jest pewna moda na tutoring, tak jak wspomniałem, też w takim ujęciu trochę innym, akademickim, mentorskim, bo nie zawsze przez tutoring rozumiemy to samo. I też są różne modele tutoringu, są różne szkoły tutoringu. Także, no ale mówimy o tym tutoringu w ujęciu szkolnym. Na pewno jest to jakiś kierunek, tylko czy jest to, nie pokusiłbym się, żeby powiedzieć tak, że to jest jakaś jedyna słuszna droga. Szukajmy różnych, ale przede wszystkim istotą jest właśnie, właśnie to bycie, ta, ta relacja, nie? I czy, czy da się ją jakoś zrealizować inaczej, czy to jest tutoring, czy to jest inne narzędzie? Może to jest mniej ważne tak naprawdę, ale. Ale właśnie ta relacja, ta, ta, ta wymiana informacji to jest czasami trudne, bo czasami wymaga też stanięcia w prawdzie i, i powiedzenia sobie, że nie wiem, trzeba odroczyć gotowość szkolną, bo to dziecko jeszcze nie jest gotowe. Albo ta szkoła nie jest dla was. Właśnie dla waszego dobra, ta szkoła nie jest dla was. I to jest bardzo trudne, no ale znowu, czy na pewno myślimy o tym, że wspólnie zależy nam na dobro dziecka? I to właśnie wychodzi. W, w takich Czy powinno w takich trudnych sytuacjach? Nie? I na pewno tutoring to ułatwia, jakby to wejście w te relację. Ty, Pawle, o tym mówiłeś, jeśli dobrze pamiętam, że no właśnie czasami ten dziennik wystarczy, nie? że nie zawsze rodzic chce wejść w taką, w taką jakąś głębszą relację, no ale ta wymiana informacji w wychowaniu jest bardzo, bardzo potrzebna, więc w tym tutoring może pomóc ale czy on jest tak świetną metodą, że nie ma innych? Ja bym się skłaniał do tego, żeby właśnie budować tą relację, a jeśli tutoring może pomóc, to świetnie. Myślę, że to się jakby całość tego panelu i naszej dyskusji zasadniczo do tego się sprowadza, bo to, to budowanie relacji, które jednak myślę, gdybyśmy mieli w jedną haśle zabrzeć to, co dla tej relacji będzie takim błogosławieństwem, to mam wrażenie, że pokora. Też jeden, ja przepraszam, że tak ciągle nawiązuję do portalu, ale to myśli, myśli same przychodzą, jeden z materiałów, który był też między innymi o, o tutoringu, ale o relacji rodzica ze szkołą, właściwie tak zatytułowaliśmy, tutaj nie było właściwie innego wyjścia, ta relacja wymaga po prostu pokory. Jeżeli od tego wychodzimy, to, to, to mamy szansę większą na sukces, Mateusz? No oczywiście, że tak, chociaż ja będę cały czas pił do relacji opartej na zaufaniu wzajemnym, tak, właściwie tym nawet trójzaufaniu uczeń, Rodzic, pedagog. Jeżeli oczywiście, że ta relacja zaufania, no bez pokory nie ma takiej możliwości, tak? Ale, ale jakby to jest, to jest fundamentem, i no, my jako szkoła musimy nieustannie ten wysiłek podejmować, żeby, żeby to zaufanie budować wspólnie. I wtedy, wtedy jest szansa. Rzeczywiście, że ta przestrzeń wychowawcza między szkołą a rodziną, no przynajmniej będziemy jakieś cechy spójności, bo nie powiem nawet, że będzie spójna, ale chociażby, bo to tylko, tylko uważam, że wtedy rzeczywiście to dziecko będzie się, będzie się naprawdę rozwijać. Naprawdę. Spróbujmy to przełożyć na, przełożyć na praktykę. Taki obrazek narysujemy. Poniedziałek 7:55. Ja jako rodzic wchodzę ze swoimi dziećmi do szkoły. Co mogę zrobić w trzech prostych krokach, żeby dać sygnał nauczycielowi jednemu, drugiemu? Ufam ci, powierzam dziecko, jestem gotowa do rozmowy. Celem jest jego dobro. To myślę, że pierwszy warunek nie, nie spiesza się. to nie jest 7.50. Dobrze, że jest 7.50. Znaczy, u nas 8.15 się zaczynają zajęcia, więc 8.5, tak, ale to już pierwszy rzeczywiście rok. duży plus. Bo... Pierwszy krok. Tak, to już pierwszy no, nie wiem, no wydaje się, że u nas w naszej przestrzeni to uśmiechnąć się, powiedzieć dzień dobry. Na pewno nasi pedagodzy również i osoby już w dyżurce tak z miłą chęcią przejmą, przejmą dzieci. Jak jeżeli potrzeba nawet wejścia, jeszcze dziecko ma jakiś problem, no to, no to jak najbardziej nie widzimy problemu, żeby, żeby rodzic jeszcze wszedł. Jeżeli potrzebuje chwili, poru nawet słowo zamienić z wychowawcą, też może. Jak już zostawi dziecko i potrzebuje, nawet niezanansowany, nie, nie, nie wymienić informację z dyrektorem, no to też jest w stanie spokojnie to zrobić. Pod warunkiem, że dyrektor sam się nie spóźni. Z własnymi dziećmi czasami, tak. Obok jest przedszkole. Nie wiem, Pawle, co tam jeszcze? Bo tu, tych elementów zaufania no nie będę, nie chcecie wyręczać we wszystkich. Rodzice zaczepiają tak rano o tej 7:50. Spieszą się na szczęście. Spieszą się, bardzo się spieszą do pracy. No, jesteśmy w takim trybie przyspieszonym w godzinach porannych. No wystarczy uśmiech. Wystarczy uśmiech, uśmiechnąć się, powiedzieć dzień dobry. Zważywszy też na to, że nauczyciele też, prawda? Nauczyciel też człowiek. Też człowiek, prawda? Też ma pewne dyżury, tu trzeba pilnować dzieci, ogarnąć, nie ma momentu. Takiego, żeby dłużej porozmawiać, można po prostu umówić się ewentualnie na takie spotkanie później, ale uśmiech, uśmiech przede wszystkim. I perspektywa zobaczyć perspektywę tak. drugiej strony. To co jest ważne, żeby aktywnie po naszej stronie zauważać drugą osobę, tak? I ja na przykład dla mnie to jest ważne. Więc każdego rodzica zauważyć, uśmiechnąć się podejść, zamienić słowo nawet, żeby rzeczywiście on poczuł. I podobnie staramy się też z dziećmi, żeby to nie, to nie jest tak, że. No, Chciałbym, prawie znam wszystkich po imieniu, a nie znam wszystkich, ale bardzo bym chciał i często się do dzieci zwracamy po imieniu i, i reagujemy. Więc to, to są takie drobiazgi, drobne elementy, które budują a relacje, a przede wszystkim właśnie budują zaufanie nas, rodziców i dzieci do nas. Trzeci krok, Dominik Folik. Mamy już uśmiech, dzień dobry, zaufanie, empatię, jakąś zobaczenie tej drugiej strony, założenie, że chce dobra naszego dziecka, no to świetna okazja, jeśli, jeśli możemy gdzieś potem pogadać i pociągnę, Aniu, ten trop, który ty ruszyłaś. Jeżeli też jest ten komunikat z drugiej strony. Nie zawsze on jest, ale to jest bardzo sympatyczne, kiedy rodzic nasz też zapyta, a co u ciebie słychać? Albo byłeś chory ostatnio, tak? Albo nie, pomodlę się za ciebie. Proste rzeczy naprawdę, ale one, one wiele zmieniają i, i otwierają nas właśnie na coś więcej. To, to jest bardzo sympatyczne. Nie? I, pewno my też tego potrzebujemy, nie? bo to się może wydawać, że nie wiem, my to mamy wpisane w zawód, tak? I jakby z naszej strony, to, to, to nie wiem, powinno być, że zagajamy, że pytamy, ale dobrze, jeżeli to właśnie działa w dwie strony, jeżeli to jest autentyczne, niewymuszone, często zadaję sobie takie pytanie i może to jest pytanie dla nas wszystkich. Czy jesteśmy na to gotowi, że ktoś na to takie pytanie, taki smoltek na początku. Co u ciebie odpowiedzi ci źle? Mam zły dzień. Co wtedy zrobisz? Znajdziesz dla niego czas. Właśnie to jest ta sytuacja, w której chciałbym, że jeżeli ktoś mi tak odpowie, że znajdę dla niego czas, i z drugiej strony, nie? że nie musimy udawać. Naprawdę mam kiepski dzień. Tak? Nie wiem, była stuczka przed chwilą, i nie będę miał dobrej miny. Nie będę udawał kogoś, kim nie jestem. I że możemy o tym też pogadać. I jeśli tak jest, no to, to co chcieć więcej? Myślę, że ten obrazek nam tutaj pięknie podsumowuje całość i jest, myślę, że dla nas taką zachętą do działania. Daje prostu, nadzieję na poniedziałek. O tak. Jest Jeszcze z bo... niedziela. Dobrze, odpoczniemy, mam nadzieję. Dziękujemy Wam za ten, te, to podsumowanie i tą, tą dyskusję, którą mogliśmy tutaj dopełnić. Obrazek tej, tej relacji rodziców i szkoły. Szkoła i rodzice pod, mogą mówić jednym głosem. I wielokrotnie w szkole siewcy i w innych szkołach, też w tej szkole, którą reprezentuję, Dominik, to jest widoczne i jest możliwe. Dlatego to jest dla nas dobra nowina też na, no, na koniec, na koniec tego trzeciego panelu i na koniec całości konferencji.